Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj w Ewangelii, w tę niedzielę, usłyszymy bardzo ważne pytanie, które Pan Jezus kieruje do swoich uczniów, ale też kieruje dzisiaj do nas. Dlatego posłuchajmy słów z Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjaszem. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. I to dzisiejsze pytanie, które Pan Jezus zadał swoim uczniom, a wy za kogo mnie uważacie, to pytanie cały czas jest aktualne. Pan Jezus za każdym razem, każdego dnia chce nam je zadawać, każdemu z nas. I chciałby też tą odpowiedź od nas usłyszeć. I nie tylko taką odpowiedź na zaliczenie albo na odhaczenie, Panie Jezus, jesteś dla mnie kimś ważnym, Panie Jezu, kocham Ciebie, ale Pan Jezus chciałby, żebyśmy odpowiedzieli Mu z całego serca. Żebyśmy też chwilę się zastanowili, kim tak naprawdę dla nas Pan Jezus w życiu jest. Żyjemy w takich czasach, w jakich jesteśmy. Nie będzie czasów lepszych, czasów innych, ale urodziliśmy się właśnie w takich czasach. A to pytanie jest niezmienne. I Pan Jezus właśnie chciałby, abyśmy Mu odpowiedzieli, kim tak naprawdę On jest w naszym życiu. Ale też zastanówmy się z drugiej strony. Jeśli my byśmy zadali Panu Jezusowi to samo pytanie, a Ty, Jezu, za kogo mnie uważasz?
On by długo nie musiał myśleć nad odpowiedzią, ponieważ On od razu by odpowiedział, że mnie kocha, że mnie szanuje, że jestem Jego największym skarbem, że nigdy mnie nie zostawi, że chce, abym za Nim poszedł, chce, abym wypełniał Jego wolę w swoim życiu i wiele, wiele innych rzeczy o, o nas by powiedział. I On by to powiedział ze stanowczością, z taką pewnością, że On naprawdę to, to czuje do nas, to co, to co powie, bo On, Pan Jezus, zawsze odpowiada ze swojego serca, zawsze prawdziwie, nigdy nas nie okłamuje, zawsze chce mówić do nas prawdę. Więc niech i ta niedziela, która dzisiaj jest, to Słowo Boże, które zostało nam postawione, niech będzie też naszą odpowiedzią na Jezusowe pytanie: a Ty za kogo mnie uważasz?